Kupiliśmy dla rodziców prostownik do samochodu jako prezent. Tutaj zaprezentuję jego rozpakowanie. Tak, rozpakowałem prezent i podłączyłem go w domu z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałem sprawdzić, czy działa. Po drugie, chciałem się nauczyć jego obsługi, tak aby móc później zaprezentować, jak taki prostownik używać na co dzień. Prostownik został kupiony z tego względu, że namawiam rodziców do podładowywania akumulatora w samochodzie. No zimą na przykład raz na miesiąc, poza okresem zimowym na przykład raz na trzy miesiące. Tutaj taka dygresja, widoczna blaszka, którą prezentowałem przed chwilą, to jest bezpiecznik, jest dodatkowy bezpiecznik dołączony. Nie wiem, czy taki bezpiecznik to jest coś standardowego i można kupić zapasowy. Właściwie to należałoby się zorientować w tym temacie. No dobrze, że jest dołożony drugi bezpiecznik. To jest model, to jest w ogóle prostownik, który dosyć długo wybierałem, delikatnie rzecz ujmując. Nie jest łatwo kupić prostownik. Sporo konstrukcji prostowników to są albo jakieś delikatne zabawki na przetwornicach, albo um, urządzeniach składających się z obudowy, <laughs> transformatora i de facto ściemniacza, za które producent chce na przykład trzysta złotych. Tyle nie dam za coś, co mogę sobie sam poskładać za pięć złotych. Prawie że. Oczywiście dramatyzuję, ale no, do tego to wszystko się sprowadza. Więc prostownik dla rodziców był pewnym wyzwaniem. Myślałem, że jest na rynku więcej fajnych modeli, coś, co jest warte zainteresowania, a się okazało, że jest z tym krucho. Tu oczywiście prezentuję instrukcję obsługi dla potomności, bo instrukcje mają tendencję do ginięcia, w szczególności gdy są potrzebne. A tak, telefon, YouTube, a gdzieś tutaj mamy filmik, można poczytać i na przykład dowiedzieć się, co producent zaleca w przypadku użycia tego prostownika jako urządzenia rozruchowego, ponieważ prostownik ma trzy tryby ładowania. Ma tryb ładowania normalny, regeneracyjny, kiedy napięcie ładowania końcowe powinno przekroczyć szesnaście woltów. Ma też tryb ładowania szybkiego prądem dziesięcioamperowym, ale wtedy napięcie nie przekroczy czternastu i siedem dziesiątych wolta. Ma też tryb rozruchowy. Zdaje się, że przez ileś tam sekund potrafi podać prąd o natężeniu siedemdziesiąt pięć amperów, co w pierwszej chwili stanowi wspomożenie w ogóle pobudzenia jakby akumulatora wstępnego jego doładowania, a później po prostu stanowi dodatkowy prąd służący do wspomożenia roz-, rozrusznika. Jest to konkretny prąd, bo siedemdziesiąt pięć amperów to powinno, to powinno być mniej więcej jedna druga natężenia prądu w zwykłym samochodzie osobowym. Resztę akumulator powinien już pociągnąć.
Tutaj jeszcze jest jedna rzecz, która skłoniła mnie do zakupu tego prostownika. Pokazywałem na początku pudełko. No i oczywiście sam prostownik, on jest po prostu fajny. Naprawdę ma się poczucie takiego dobre, dobre, dobrej rzeczy technicznej. Obudowa jest metalowa, solidna, sam prostownik trochę waży, to nie tak łatwo nim operować jedną ręką. W środku jest kawał transformatora, naprawdę duży. Kable tutaj zasilające niskiego napięcia są potężne. Ładna konstrukcja, ale do czego zmierzam? Ten sam model, zdaje się, że dokładnie ten sam model jest sprzedawany na rynku niemieckim i polskim. Sprawdzałem na stronach niemieckich Lidla, sprawdzałem tutaj opakowanie, ceny. Wygląda na to, że dokładnie ten sam model może sugerować wyrób lepiej wykonany. Nie ma co ukrywać, że na polski rynek trafia często chłam gorszej jakości. Różnie to jest tłumaczone, ale badziew jest często okrutny. Tutaj liczę na to, że producent obawiałby się i tak samo dystrybutor, sprzedawca obawiałby się organizacji konsumenckich w Niemczech. Mam taką nadzieję. Zaczynam oczywiście od pomiaru akumulatora. Do testów wymontowałem jakiś akumulator, który od miesięcy nie był w taki sposób doładowywany. Sam zalecam taki, takie doładowania. Ten był trochę zaniedbany. Ale dzięki temu mamy tutaj na filmie fa- fajnego zwierzaka do testów. <laughs> Same tutaj zaciski krokodylkowe są fajne, mocne, ale, ale one są dosyć szerokie i tutaj te konektory w akumulatorze są niższe. W tym momencie łapiemy tylko i wyłącznie dolnymi ząbkami od krokodylków. No szkoda, że nie są trochę bardziej płaskie. W końcu podłączam je tutaj do akumulatora od samochodu osobowego, nie od ciężarowego. Konektory zapewne są standardowe. Gdyby mniej <laughs> pancerne były te, byłyby te żabki, pewnie by objęły i ząbkami dolnymi, i górnymi, byłoby to trochę bardziej stabilne, chociaż tutaj sprężyna jest na tyle mocna, że to nie stanowi jakiegoś problemu, a i prądy w sumie też są przecież nie aż tak duże. Mamy różne możliwości wyświetlenia na przykład stanu akumulatora w procentach bądź w napięciu. Napięcie wskazywane przez prostownik jest odrobinę niższe niż faktyczne, a przynajmniej niż te, które wskazuje fajny multimetr po lewej stronie widoczny. Można ustawić różne typy akumulatorów. To jest bardzo fajne, jeżeli ktoś ma na przykład przyczepę i tutaj akumulatory głębokiego rozładowania też są obsługiwane. No i właśnie można ustawić zarówno ładowanie szybkie prądem dziesięcioamperowym, jak i normalne, takie kiedy napięcie powinno przekroczyć szesnaście woltów regeneracyjne, oraz trzecia dolna dioda sygnalizuje ustawienie procedury rozruchowej, bo to trzeba dokładnie doczytać, To jest w pewnym stopniu też zautomatyzowane. Ustawia się, podłącza pod akumulator i mamy tam sto osiemdziesiąt sekund na wykonanie rozruchu, kiedy tutaj prostownik poda bardzo duże natężenie prądu. Nieodpowiednie dla akumulatorów chyba poniżej czterdziestu amperogodzin. Clue tego filmu to są właśnie testy, testy napięcia. Oczywiście ładowanie odbywa się w czasie, więc będę prezentować tutaj też czas mijający.
dwanaście minut.
Niestety nie mam aż tak dużo czasu, żeby tutaj pobawić się i dokładnie przetestować proces ładowania. Rozładowanie jest procesem, który długo trwa, więc muszę troszkę to przyspieszyć. Ale dzięki temu, znaczy dzięki temu muszę użyć tutaj trybów ładowania normalnego i szybkiego. Do pomiarów natężenia użyję tutaj cęg prądowych ustawionych na zakresie czterdziestu amperów i dziesięć miliwoltów odpowiada natężeniu jednego ampera. Więc widoczne dziesięć miliwoltów na prawym wyświetlaczu będzie odpowiadać właśnie natężeniu jednego ampera. A wracając do trybu regeneracji, to tak jak wspominałem, zależy mi na tym, żeby zostało przekroczone szesnaście woltów. Zgodnie z szeroko dostępną wiedzą, bo ja tego nie umiem w żaden sposób potwierdzić ani zanegować, uzyskanie takiego napięcia dobroczynnie wpływa na procesy chemiczne, które zachodzą w akumulatorze, jeżeli nie jest jakoś za bardzo dobity, bo tak naprawdę jedyną skuteczną metodą regeneracji akumulatora to jest oddanie go do huty, do przetopienia. Ale chcemy wydłużyć jakoś życie, potem trzeba też dbać o sprzęt, który się posiada. Tutaj jak widać w trybie fast mamy w tej chwili sześćdziesiąt miliwoltów, co odpowiada sześciu amperom. Napięcie też jest słuszne, czternaście i osiem dziesiątych wolta, czternaście i dziewięć. Różnica między wyświetlaczem a dokładnym multimetrem nie jest aż taka duża. Przełączę teraz na tryb ładowanie, ładowania normalnego, tego regeneracyjnego. Zmniejszyło się natężenie do jednego ampera, a dokładnie by można nawet powiedzieć, że tysiąc sto miliamperów. I zmniejszyło się też przez to napięcie. Ponieważ czas tych testów mam ograniczony, to użyłem właśnie tego trybu fast, teraz przeszedłem na tryb normalny, żeby zobaczyć, do jakiego napięcia jest w stanie podbić tutaj napięcie ładowania ten prostownik. Normalnie na ładowanie bym zostawił sobie czas typu noc, czyli na przykład w sobotę po południu go bym podłączył, licząc na to, że w niedzielę wieczorem go odłączę. Oczywiście prostownik upora się z takim typowym akumulatorem samochodowym w parę godzin, nawet w trybie normal, nie trzeba zostawiać na noc, ale mimo wszystko Zostawiałbym sobie zawsze takie okresy czasu liczone na przykład jako dziesięć godzin. Tutaj mamy pomiar w piątej godzinie. Natężenie poniżej ampera. Przypomnę, tryb regeneracyjny, normal, znaczy regeneracyjny, ja tak go nazywam, ale jest to standardowy tryb ładowania. dwunasta godzina testów. To jest dla cierpliwych, tak samo jak i ten film. Ale to jest film dla osób, które ewentualnie są zainteresowane kupnem takiego prostownika i chcą zobaczyć jak najwięcej szczegółów. Jestem w stanie zrozumieć, że przed zakupem jakiegoś naprawdę fajnego prostownika można chcieć zdobyć dużo informacji na temat jego działania.
Nie normal, tylko fast.
Jak widać, e, borykam się z brakiem czasu, więc przerwałem tryb ładowania regeneracyjnego. Wróciłem do trybu szybkiego, ale nie wszystko stracone. Wrócimy jeszcze do <laughs> ładowania regeneracyjnego. Bardzo zależy mi na tym, żeby sprawdzić końcowe napięcie. To jest właściwie krytyczne, bo ten prostownik to nie ma być prostownik ratujący jakiegoś trupa, tylko ma służyć do wspomagania normalnej pracy dobrego samochodu z dobrym akumulatorem. Tutaj nie chodzi o reanimowanie czegoś, co po prostu już straciło swoje własności użytkowe. Jak widać, przekroczyliśmy szesnaście woltów, to już jest nieźle. Fajnie by było, gdyby z tych szesnastu zrobiło się na przykład szesnaście i pół, ale już samo przekroczenie szesnastu woltów jeszcze przy tym, że prostownik na osiągnięcie takiego napięcia standardowo potrzebuje troszkę czasu, no to sugeruje, że to jest dokładnie to, czego szukałem, że zakup w punkt. Po lewej stronie widać też, że sam prostownik uważa, że akumulator jest naładowany w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Czyli nawet sam prostownik, pomimo przekroczenia takiego napięcia, o, teraz coś się zmieniło w trybie ładowania, może na przykład Zwiększa, zmniejsza, zmniejsza, nie wiem, ale do czego zmierzam? Prostownik jeszcze nie uważa, mimo takiego napięcia, że akumulator jest naładowany. Jeszcze daje sobie, że tak powiem, czas na skończenie pracy. No i w tym momencie dokładnie widzieliśmy zakończenie pracy przez prostownik. Ten pomiar mógłby sugerować, że napięcie wzrasta powyżej szesnastu woltów, a później jest stopniowo zmniejszane i dopiero wtedy jest skończona praca. Niestety to jest prostownik dla moich rodziców, nie mam takiego i nie mam jak przeprowadzić bardziej dokładnych testów. Zresztą byłoby to strasznie czasochłonne. Musiałbym wykonać co najmniej trzy pomiary, czyli trzy razy naładować i trzy razy rozładować, albo trzy razy rozładować i trzy razy naładować akumulator. Tydzień zabawy z akumulatorem. Tak, tutaj uwinąłem się <laughs> w czternaście godzin testów. A, tak mniej więcej. No, jak widać, zostawiłem go jeszcze później w trybie podtrzymania. To już na noc po prostu został. W trybie podtrzymania jest takie napięcie, czyli jeżeli zostawimy sobie prostownik, to on będzie utrzymywał napięcie buforowe, żeby nie dopuścić do rozładowania się akumulatora. Wszystko jak najbardziej ok. Tego bym oczekiwał, to jest. Można jeszcze dokonać pomiaru natężenia prądu w tym trybie buforowym, ale to są małe wartości, więc z tego powodu właśnie pokazywałem przy cęgach rozłączonych i podłączonych, no bo to już tylko symbolicznie zapobiegamy samorozładowaniu. I to będzie koniec tego testu. Prostownik jest tak fajny, że cały czas zastanawiam się nad kupieniem go dla siebie, ale no, mam po prostu inne prostowniki. Mam w sumie ze trzy inne prostowniki, więc ten nie jest mi tak niezbędny, a mam prostowniki, które nie działają w trybie automatycznym, tylko ręcznym, które sam kontroluję. No i napięcie po paru godzinach po ładowaniu. Jak widać, skutecznie naładował się akumulator.